Żelazny Człowiek jest w sumie czymś takim dla Marvela jak Batman dla D C. Superbohater, którego główną mocą, obok intelektu, jest bogactwo. Czyż to nie pięknie amerykańskie? Ale na tym podobieństwa właściwie się kończą. Postaci Tony'ego Starka wykreowanej przez Roberta Downey juniora trudno jest nie lubić. Chociaż przyznam, że odróżniam go od jego wersji Sherlocka Holmesa głównie po ubiorach. Jeden nosi niemodną kamizelkę, a drugi metalowy kostium rzygający śmiercią z dłoni. Ot, subtelna różnica. Chyba nie najlepiej świadczy to o wszechstronności talentu aktora, ale może to wina scenariuszy. Tak czy inaczej, Tony Stark w wersji Roberta to taki sympatyczny dupek. Nic tak pompatycznego jak karykaturalny w swym patriotyzmie Kapitan Ameryka, zadufany w sobie Thor, czy kompletnie absurdalny, niesamowity mister Hyde, to znaczy Hulk. Dlatego na trzeciego Ironmana poszedłem chętnie i z nadzieją, że będzie lepszy od dwójki, która wiała nudą. Nie liczyłem, że będzie lepszy od jedynki, no bo to się rzadko zdarza, bardzo często te superbohaterskie opowieści są najlepsze właśnie na początku, kiedy ten superbohater powstaje. No i trójka od jedynki lepsza nie jest, ale jest blisko. Zacznijmy od początku. Moja domowa biblioteczka nie zawiera komiksów z Iron Manem, więc nie bardzo byłem w stanie porównać film do źródła. Z tego, co wyczytałem w sieci, to widzę, że ta opowieść o Tonym Starku dotyczy, znaczy oparta jest głównie na komiksie Extremis i sięga po jednego z głównych antagonistów Ironmana, niejakiego Mandaryna. I z tego, co wyczytałem, film bierze oryginalną opowieść, a następnie bezcześci ją na potrzeby jednego całkiem niezłego zakrętu fabularnego. Mnie on się nawet podobał, ale myślę, że ortodoksi mogą być nieco niezadowoleni. Dlatego ostrzegam ortodoksów, niech się przygotują na brutalne gwałty na kanonie. Sama opowieść to takie typowe: bohater upadł, pokancerował sobie pysk, a potem przez cały film wstaje, aby na koniec nakopać tym złym. I w sumie nieźle się to sprawdza, a do tego okraszone jest całkiem fajnym poczuciem humoru, które kojarzyć się może troszeczkę z zabójczą bronią. I nie jest to wcale przypadkowe, bo scenarzystą tego filmu jest Shane Black. Facet, który stworzył dwóch gliniarzy, z których jeden jest czarny, a drugi wariat. W każdym razie na to nie narzekam. Ataki paniki Tony'ego są komiczne właśnie w tym stylu. Efekty specjalne i sceny akcji też dają radę, zresztą czego właściwie się spodziewać po Iron Manie, a nawet niektóre są całkiem fajnie wymyślone. To nie jest takie typowe po prostu okładanie się metalowymi pięściami po twarzach, tylko jest nawet parę fajnych pomysłów. No kiedy widzę fortepian, który rozwala helikopter, to wiem, że mam do czynienia z dobrym filmem akcji. Kilka słów uznania dla tych złych i nie mam w tym momencie na myśli tych głównych złych, a przydupasów, którzy zazwyczaj są totalnie jednowymiarowymi indywiduami, których jedyną funkcją jest zostać sklepanym przez protagonistę.
Tutaj są oni nawet troszeczkę straszni momentami, troszkę niepokojący, a przy czym posługują się całkiem fajnym, złośliwym poczuciem humoru. Taki drobiażdżek, ale fajny. Ale tak chwalę i chwalę, Iron Man trzy posiada wady i to takie, które są widoczne nie tylko dla ortodoksyjnych fanów komiksu. Nie mam problemu z brakiem realizmu, bo konwencja może to zakładać i, prawda, totalnie absurdalne, niemożliwe rzeczy tutaj stają się możliwe, to jest okej, tak powinno być, taka jest konwencja. Mam problemy z filmami, które są wewnętrznie niespójne logicznie, jakby fabuła się nie klei. A tutaj tego niestety nie brakuje. Niestety trudno jest o tym mówić bez spoilerów, więc postaram się to powiedzieć skrajnie enigmatycznie, aby osoby, które film już widziały, nie mogły mi powiedzieć, że nieprawda, tam przecież wszystko było w porządku. Więc tak. Czemu ponadprzeciętnie inteligentny facet, który panicznie boi się utraty bliskiej mu osoby, sam generuje skrajne zagrożenie, a potem zupełnie się na nie nie przygotowuje? Hmm? Dwa. Dlaczego ten sam facet przez cały film zajmuje się tym, czym się zajmuje, a na koniec okazuje się, że miał w zanadrzu tuzin hmm, planów awaryjnych? Myślę, że ci, którzy oglądali, wiedzą już, o czym mówię. Generalnie to jest taki film, w którym można to przegapić, jeżeli zostawiło się mózg w przechowalni, ale lepiej nie zaczynać myśleć, kiedy odbierze się go po seansie, bo sporo rzeczy się tu nie klei. Ale i tak Iron Man trzy jest całkiem przyjemnym superbohaterskim filmem, charakterem, niezłą dawką humoru i zakrętem fabularnym, który mocno krzywdzi kanon. Jest prawie tak dobry jak pierwsza odsłona i sporo lepszy od mocno niefortunnej, przynudzającej dwójki. Udanego prasowania, człowieku żelazko. Film on!